Gdzie kombajn kosi? Gdzie kombajn jedzie? Siema.
Idzie tata.
Idzie tata. Czemu nie chciałeś przyjść?
Idziesz do kombajnu? Nie, on się koli.
Babcia ci nagadała, że się kombajnu boisz. Cześć.
On chodzić nie chce po tym, bo go koli.
Cześć.
No i cześć.
Cześć. Tak, z tej strony, bo świeci słońce. A żółwika dasz?
Tam jest drugi, a kto tam jedzie? A zrób żółwik, beczkę.
Wujek Marcin, daj żółwika. Jak jest beczka?
No tak ci walnie. Beczka i piąteczka.
<laughs> Jaki jesteś duży. A gdzie jest kombajn? A jak robi turbo? A jak robi indyk? Jak? A jak robi indyk?
Je, jeszcze głośniej powiedz. Gul, gul, gul? Tak, ile są?
Wyszek zjechać nie może, co?
Cztery? Ile to?
Nie no to i wjeżdżamy na te nasze, ale ja nie wiem, czy ja mam sobie zbiornik bru brudzić, czy od razu na nasze zjechać. W siwej przyczepie.
Ten tam przejazd ostatni? I tam przejazd. I potem te z tyłu?
No.
Ile tam jest?
Co? Tak patrzę, co ten...
Cztery tam jest?
E, cztery, no. Cztery hektary.
To dzisiaj skończycie. Cztery godziny.
No byśmy chcieli, ale nie wiadomo, w siwej przyczepie poduszka pękła.
Jaka poduszka?
No tam od, na, na tem, na zawieszeniu. I nie można za dużo sypać na nią.
Porąbane przez kabinę, co?
No przez kabinę Marcin ma przerąbane, no ale wiesz, on tak... Kabina to wszystko weź inwestuj w te stare.
Czemu to trzeba na stojąco cały czas kosić?
Bo kurde nie widać header za ten.
Dlaczego się...
No też dużo na stojąco. Ja nie wiem co kurde, czy on to zmieści, czy nie. To czekajcie chwilę, to jak coś to pójdziemy do niego z tą kawą.
A, pójdę.
Ale nie, no on podjedzie, nie?
No oni chyba zaraz będą kończyć, wiesz?
Co?
Oni przy słomie.
Będą kończyć?
No tata, powiedzieli, że ostatni ten. No ja się patrzę.
Zaraz zobaczę, może tam mu się coś kurde stało.
A ty jesteś bliżej?
No, tylko on ma na wąskich kołach, ja nie wiem czy to jest...
Patrz chciał? O, staniesz na nogi może? Staniesz?
A jeszcze pociaś, jeszcze ciasto.
Następne żniwa musisz mi taki koszyk wiklinowy kupić. Bo ja się reklamówek nie mam.
Reklamówki z Biedronki.
A jeszcze z Norwegii. Chyba.
A co to jest za ciasto?
Z jagodami.
Nowe.
No a co to jest blacha, jakich jest tam? Dobre.
No.
Smakowałam.
Taka maślanka.
Myślanką. Dostaniesz za szynek? Tutaj na nogi?
Chcesz ciasta? Chcesz miam miam? Od taty?
Chcesz coś ugryźć?
Słodkie to ty lubisz, co? Gościu. Jakie dobre. Będziesz jechał... Będziesz jechał ze mną kombajnem? Dlaczego nie? Boisz się?
To duży, co?
Kurzy się!
Troszeczkę.
<laughs>
Tylko w frontnicy widać. Kurde.
To nasmaruj. Palec! Gorący! Gorący palec. No to olejem kurna go.
A gdzie on pojechał? On pojechał do domu?
No, pełny jest.
A to on teraz jeździ? To myślałam, że tylko tata jeździ.
Nie, to Zbyszek jeździ ciągle.
A ja myślałam, że Zbyszek tu podjeżdża i tata się zamieniają ciągnikami.
No też tak było.
To wczoraj tak było.
A ciągnikiem będziesz jeździł ze mną?
Mamo, nie?
Co? Ciągnikiem z mamą albo ze mną. Opa, ty opa.
Aż nie mam siły w ogóle na siebie.
Masz przyczepę?
No dopiero wyjęłam z ciągnika. I rozkroiłam.
Masz bacherek, oddaj, bo kurwa już mam chyba ze cztery. Za chwilę będę miał cały komplet.
<laughs> A gdzie masz cztery w domu?
Ty.
No.
A nie przywiozę dzisiaj?
Nie mam.
A ona coś mi gadała dzisiaj. Dzwoń do Ruci, kurna, niech daje te pojemniki na ciasto, bo nie będzie. Nie ma gdzie sypać.
Ostatnie trzy mam, ostatnie trzy.
To sobie musisz dokupić, jak my przyczep, kurna. No magazyn. Ty zmieścisz to wszystko w zbiornik, czy nie? Wysypałeś, czy masz ile masz?
To?
Mhm.
Powinienem chyba zmieścić.
To ja wjeżdżam tam, nie będę już zbiornika brudził, nie? Ale...
A to coś innego?
No nie, no to moje, nie? To oddzielnie muszę rozważyć.
A.
Mhm.
Moja mnie tam podliczy potem.
Chciałem kuźwa wjechać, dlatego się do ciebie dzwoniłem. Mówię, objadę teraz.
<laughs> No.
<laughs>
No musi być oddzielnie liczone.
Tak, to nie?
Tam się kurwa spać chciało, tak?
Gdzie kombajn kosi? Gdzie kombajn jedzie? Maksiula, uśmiechnij się. <laughs> Gdzie wujek, gdzie wujek pojechał?
Nie.
Lecisz z mamą do domu? Jedziesz do domu? Ale się kurzy. Masakra.
Idziemy, co? Idziemy?
Idziesz z mamą?
Tacie, papa? O Jezu, chodź!
No papa. Lecimy. Dobra, ty, a ten, jak coś to jeszcze jedną kawę nam zrobisz?
No dzwoń po prostu.
Za dwie godziny możesz robić, nie? Bo ja padam.
Kanapki?
Papa, kanapki ja mam, nie? To powinno starczyć.
Tak.
Papa, Maksiula.
<laughs> Buziaka, wyślij, wyślij buziaka. <laughs> Dobrze, wjeżdżamy w ostatnie cztery hektary. Miejmy nadzieję, że się wszystko... A, sobie szybę zaraz przetrę i tu wjeżdżamy cztery hektary. O, patrzę, Wojtek robi T siedem. Muszę tam się przejechać do niego. To jest T siedem sto sześćdziesiąt pięć S K, też popatrzeć, jak tam to, to chodzi, jak to obsługiwać, może coś podpowie. Euforia! Złapałem, kurde, chyba kamienia jakiegoś. Zobaczymy, czy nic się nie stało, bo na sprzęgle poszło. Tutaj, kurde, lis jakąś dziurę wykopał. Kurde. Nie chcę tego pchać w młocarnię.
Dobra, nic, trzeba go zgasić i zobaczymy, czy coś tam wypadło, czy będzie trzeba zaglądać do kurde tej. A jak nie, to bez bębna włączonego spróbujemy to pchnąć do środka. Zapalimy kombajn i pchniemy to kurde do środka może i wybierzemy, po prostu wyciągnę to. Mam nadzieję, że on tu gdzieś jest. Chyba że coś z łańcuchem, ale już tutaj ani to zielone. Moje tu musiało być coś z ziemią. O. Dobra, zajrzymy. O kurde. Zajrzymy na ten. O. Plecami, kurde, po grabiach przejechałem. Albo go zapalimy. Będzie trzeba do sieci do młocarni zajrzeć. Chyba że weszło zielicho przy granicy, kurde, pod łańcuch, ale... A włączymy delikatnie młocarnię. No, wygląda, że jest wszystko ok. Zdejmiemy ten łańcuch. Dobra, jest spinka. No, jakby tam wpadł, to może leży przy chwytaczu, ale to nic się nie powinno stać. Na moje.
Nie no, coś jest. Chyba coś musi kurde być, bo za mocno to jest napięte wszystko. Nie, no, nie może tak być. Wygląda, że jest okej. Może kamyczek gdzieś wpadł, nie wiem, pod łańcuch albo coś. No nie wiem, dobra, jedziemy. No i tutaj lisy pokopały i... Weźmę, wezmę taśmę, przejrzę. Dobra, trzeba plewy zrzucić. Ty. Co z mojego?
Tutaj sobie opianowałem, bo mi ten cep tutaj pogiął. Jak się urwał. Aha. W ogóle tutaj nie ma tego, tego. Urwał się. Gwint. Aha. Aha, aha, aha. Kamik. Ty lisie, kurna. Idzie lisek do kurnika. Lisek łakomczuszek. Lisek łakomczuszek. Na śniadanie zjadłby kurkę, bo ma pusty brzuszek. Bo ma pusty brzuszek. O, lisku, lisku, wracaj już do, kurde, lasu. O, lisku, lisku, szkoda twego czasu. Na klawiszach.
No.
Aha, czyli mamy po robocie dziś.
Pewnie już jo.
Czyli jest po robocie, kurna.
Ja pierdolę.
To co, idziemy go wydzierać zaraz z klawiszy.
A ten prąd, kurwa, to mu się stało, że zginął całkowicie.
Ty weź mi opuść header jak możesz.
A ja tutaj ten przejechałem cały?
No.
I tam prawie cały.
No to klawisze masz zapierdzielone.
A pod sam kurwa dekiel.
Już patrzyłeś?
No.
To to masz to samo co ja, ale ty masz to szczęście, że ty możesz dupsko otworzyć.
Ja dupa nie otworzyć.
Nie, bo za, zabite, bo to się do środka zapycha.
No. Niestety, kurwa. Dobrze. Jadę tam na środek pola, kurwa, i będę też stuk robił.
Stuk. Balota będziesz wyciągał. Dobra, ja przyjdę do ciebie za chwilę, ale te listwy wyciągnę, albo nie wiem, dać sobie spokój, już jutro ma być pogoda. Jechać je porobić i... Kurde, ani podkładki.
Dobra, na dziś od biedy. Na dziś od biedy by było. A teraz tą listwę. Jeszcze człowiek sobie palców nie poobcinał, też by było dobrze. No. To jedziemy do domu. No chyba jechać, no bo co? Ja i tak te listwy muszę, chyba że te listwy, no te listwy to ja mam chwila, moment wyciągnięte. No to może i byśmy dokończyli, o ile ty prąd znajdziesz. Dobra, to czekaj. Eee, ja mojego zostawię. No, no to i tak trzeba prądu poszukać. Dobra, słuchaj. Ja wyciągam listwy i jedziemy twoim do domu. Tak? No to czekaj, ja tylko listwy wyciągnę. Bo ja muszę je tlenem nagrzać i odprostować. Dobra, pierdzielę, tam jadę do domu. Jutro ma być pogoda, kurna, wezmę sobie, odprostuję, jak gość to tlenem nagrzeję, wezmę filtry, poczyszczę, trochę końcówki nasmaruję i... A nie tam kurna robić po tych polach. Cztery hektary do końca, już co by się działo, jak nie to usługę wezmę jakąś inną jeszcze. Chuj tam. My jedziemy z Marcinem do domu. Ja mam dwie, ja mam dwie listwy na pochyłym pogięte, bo złapałem kamienia na noże od lisa. A Marcin ma zapchane klawisze, bo mu się coś z prądem stało. Jedziemy je porobić i jutro dokończymy. No jeden i drugi kurna się sypnął. No, przyczepy się poopróżnia i jutro cztery hektarki jak goście kurna. A nie będziemy je robić tu jak dziki, a potem rosa przyjdzie, znowu się kuźwa na klawiszach zapcha i tyle z tego będzie, z tej roboty.
Ty! Chcesz glonka? Chcesz glonka?
Jak mi się kurwa jeść.
Pokaż no. Weź mnie wpuść tu na chwilę.
Położyć się chcesz?
Weź mnie wpuść tu na chwilę.
A co, zapałki masz?
Nie! Ja jestem w tym dobry. Ja jestem w tym dobry, będziesz odbierał, kurwa. Daj do przodu! Dobra. Dawaj, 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 dawaj mu. Marcinowi <clears throat> wymieniliśmy bezpiecznik, padł bezpiecznik od sieczkarni i wszystko zgasło. Eee, wymieniliśmy na dwadzieścia pięć amper, ja wyciągam listwę i próbujemy dalej kosić. A musi się bateria naładować w kamerze, bo padła. Jesteśmy koło domu. Naprawa trwała piętnaście minut. Pojechałem tam polami, e, biorę kanapki i może się uda dzisiaj dokończyć, to by było fajnie. A miałem po prostu jedną listwę, się wyprostowało, drugą była zapasowa, klucz pneumatyczny, pyk pyk i jadę po kanapki, po kawę i ogień. Ej, ojej, chyba na kielicha. Dawaj mu, Marcin, bo ja mam pełny zbiornik, a został taki paselek. Jak to się uda skosić, to można otwierać flaszkę.
Bizony stoją. Gorzała też. Idziemy jeść. <laughs> I do roboty.